Dzień dobry drodzy widzowie. Wiosna w pełni, więc trzeba się zająć aeracją i wertykulacją mojego łąkowego, leśnego, parkowego, wiejskiego trawnika. Na pewno nie trawnika takiego jak boisko pod igiełkę, pod linijkę. Nie. I dzięki temu możemy sobie przetestować ten oto sprzęt, aerator i wertykulator elektryczny w jednym, bardzo tani Parkside z Lidla. Zobaczymy, czy to się sprawdzi na mojej dość dużej działce. Zapraszam. A cóż to jest ta aeracja i wertykulacja? To powiem w dalszej części filmu. E, natomiast teraz zobaczymy, co to za sprzęt. No więc moi drodzy, sprzęt jest dość tani. Jest to aerator i wertykulator w jednym, elektryczny, niespalinowy. Kupiłem go celowo środkiem zimy, czyli koło grudnia, końcówki stycznia, bo wtedy kosztował całe trzysta pięćdziesiąt złotych. Dlaczego kupiłem taki tani sprzęt? Ano dlatego, że e, chcę to użyć tutaj jednorazowo, nie będę tutaj jakichś wielkich rewolucji na tej działce robił e, i nie chcę mieć takiego sprzętu, który będzie latami stał i szkoda po prostu na to pieniędzy. A tak, nie szkoda komuś pożyczyć, nie szkoda komuś oddać, ewentualnie kto będzie potrzebował. Natomiast tak, jest to najtańsze, co znalazłem w internecie, natomiast yy, ma dość dobre opinie, zaskakujące. Zresztą wszystkie te yy, sprzęty Parkside'a mają dość dobre oceny. Yy, co mogę powiedzieć? No jest to plastik zwykły, yy, dość dobry, fajne są te motylki. W dalszej części filmu zobaczycie, jak to tam składam i jak to obsłużyć. Fajne są motylki, że nie trzeba tutaj żadnego śrubokrętu, żadnego klucza do skręcania tego. Mamy dwudziestolitrowy, dwudziesto chyba litrowy kosz. No dość mały generalnie, więc podejrzewam, że będzie się zaraz zapychał. Tutaj jest regulacja wysokości i tak jak w kosiarce. Tutaj mamy cięgno do odpalenia. A trzeba tutaj jednocześnie naciskać. No i musimy niestety przedłużaczem sobie podłączyć, gdyż jest to sprzęt elektryczny, nie spalinowy. To tak w dużym skrócie.
Majster się wdrapie na górę i wam powie. Zobaczcie. Problem tego trawnika łąki, trawniku łąki jest taki, że gdzieniegdzie widać tak jakby placki, jakby przebarwienia. O tu, takie przebarwienia, to są mchy akurat. Więc te takie rude placki to są mchy. Natomiast te szare placki to jest siańsko. A skąd się wzięło siańsko? Już wam pokażę. Jak rok temu kosiliśmy to pierwszy raz, to wyglądało to tak. Tak jak tutaj. Czyli to były takie kępy traw, trzęsawisko niemalże. Przy koszeniu tego wszystkiego e, to siano się mieliło, mieliło, mieliło i zostało tutaj tak naprawdę. Większość nie została e, zdjęta. I tak samo przy koszeniu tego po raz kolejny. E, w pewnym momencie przestaliśmy kosić z koszem, bo to się w ogóle nie opłacało tego e, robić, bo ja tutaj nie chcę naprawdę robić jakiegoś niesamowitego trawnika, tylko chciałbym, żeby był taki, tak jak mówiłem, łąkowo-parkowy. I to wszystko pozostawało tutaj. O, i tutaj to siańsko sobie leży i zabiera dostęp powietrza, wody i daje pożywkę dla tego, żeby sobie tutaj rosły jakieś mychy, jakieś nie wiadomo jakie chwasty i tak dalej. Więc teraz jest najlepszy okres. Jak się przyjrzycie, to tu jest pełno takich o, jakichś tego typu chwastów, takich pięknych mchów. Ja jestem przeciwnikiem jakiejkolwiek chemii, dlatego trzeba to dzisiaj to pozbyć się tego, nie? I teraz na chłopski rozum spróbuję wam wytłumaczyć, bo nie jestem ekspertem i nie chcę być ekspertem od trawników niesamowitych. Chcę, żeby ten trawnik wyglądał łąkowo, parkowo, po prostu był w miarę gęsty, w miarę zielony. Nie chcę to tego wyrównywać, nie chcę tu robić boiska piłkarskiego. To ma być trawnik użytkowy, taki wiejsko, parkowo, domowy. No, ciężko mi to określić. Powinniście wiedzieć, o co chodzi. Kiedy jest najlepszy okres na wertykulację i areację trawnika? No więc teraz, moi drodzy, czyli połowa marca do kwietnia, kwiecień to chyba jest już ostatni dzwonek. Chodzi o to, żeby ta trawa jeszcze w miarę nie ruszyła, ale byłby już jej początek. I teraz z założenia, co to ma dać? I znowu wracam do chłopskiego rozumu. Ma to dać najpierw zerwanie, co się da, wyrwanie tych, tego siana, tej koszonej trawy, tej, która zalega, mchów powinno trochę też wyrwać. I potem już wertykulacja, czyli nacinanie tej darni całej i wbijanie się trochę w ziemię powinno dać dostęp większy do korzeni, do gleby i to powinno lepiej rosnąć. To jest tak na chłopski rozum. Po co to robić? No to właśnie po to, <laughs> żeby wam lepiej, równiej trawnik rosnął. To tak. Sprzęcik dostałem niestety troszeczkę E, porąbany, <laughs> jak widać. Ale chyba przyszedł w całości. Zobaczymy sobie, co jest w środku. No dobra, wygląda na nic, nic nieskomplikowanego. To znaczy, mamy tu na pewno kosz. Nie wiem, czy ten kosz się sprawdzi, zaraz to zobaczymy, bo jest dość mały. E, tu jest rączka już z uchwytami. Tu zestawy montażowe. Tu kolejne elementy rączek, instrukcja, sam sprzęt. Tutaj trzeba uważać na przewód. O. No wygląda, słuchajcie, na pierwszy rzut oka plastikowo, ale to ma służyć, a nie wyglądać. Zobaczmy, co tutaj jest. No dobra, tutaj mamy już założony do yy, areacji, do wertykulacji, czy do areacji, do areacji, do nacinania te, te, te nożyki, ale to zaraz porównamy sobie, powiem co i jak. O, natomiast tu mamy te takie sprężynki, które powinny nam tą trawę wyrwać, to, to siano razem z tym mchem. Zastanawiam się, czy wam to pokazywać, jak to skręcać. Może tylko takie przebitki, jak będzie jakaś problemowa rzecz, to wam po prostu to powiem, bo ta instrukcja jest dość taka sensowna. Dobra, skręcam, włączę kamerę i najwyżej będziecie mieli przebitki, coś tam powiem. Cały czas mylę, czym jest wertykulacja, czym jest aeracja. Dawaj, gdzie ta instrukcja? P L. No dobrze, czyli dobrze, nie myliłem. Dobra, jest ok. I teraz, moi drodzy, różnica pomiędzy areacją a wertykulacją. Do areacji, czyli do pierwszej czynności, bo mi się oczywiście zawsze to myli, więc musicie posłuchać teraz, do areacji, czyli do wyciągania, ściągania tego, tej, tego siana, tej ścinek z całego roku, wyrywania mchu i tak dalej, służy ten wałek oto. On ma takie sprężynki i one chodząc sobie wyrywają po prostu z trawnika to wszystko, co, co niechciane i zbierają do kosza albo zostawiają na, na trawniku i trzeba to potem zbierać. Ja będę starał się do kosza i po prostu trudno, co trzy minuty będę go opróżniał, nie chce mi się tego grabić po prostu. Natomiast do wertykulacji, czyli do nacinania gleby i spowodowania tego, że ona jest lekko taka rozpulchniona i w nią dzięki temu łatwiej wchodzi woda, wilgoć i ten trawnik się lepiej rozrasta, bo ma więcej dostępu wody i mikroelementów do korzeni. To tak na chłopski rozum jest ten element, prawda? I one są takie noże, które mają taką strukturę nacinania i one po prostu żłobią ten, ten teren, już nic nie wyciągają, tylko tak podrzucają i nacinają. Tyle na chłopski rozum. Dobra, majster wam pokaże pierwszego ząka. Mianowicie po włożeniu pierwszego elementu, który to jest ten duży, wydawałoby się, że powinny być mniejszy, ale to jest ten główny duży. Ciężko jest nałożyć, bo trzeba od góry to nałożyć. Natomiast po nałożeniu Sprawa nie jest taka prosta, bo trzeba dać to i to. I wtedy tą stroną, o, żeby przyblokowało, nakręcić kilka obrotów i wtedy macie, o, hop, i ustawiacie sobie, o, nawet już za dużo, cyk, o, i blokadę. I teraz wam się ta pozycja nie ruszy, więc jest to szybka y, metoda regulacji, no ale trochę się tu trzeba natrudzić, bo instrukcja wcale nie jest taka i prosta, więc to jest y, w miarę teraz już czytelne. Teraz zabieram się za resztę tej zagadki. Dobra, zmontowane tutaj. Generalnie to tu w trzech miejscach się montuje dokładnie tak samo. Bardzo fajne są te szybko złączki, że dzięki temu potem to łatwo rozebrać. No i <laughs> przede wszystkim nie trzeba używać narzędzi do skręcania tego. Natomiast zostało nam tu jeszcze trochę towaru. To są, o, żeby kabel się tu nie majtał. O, tu się zaraz zaczepi. Nie wiem. To jest zapewne do kabla, żeby się nie majtał ten przedłużacz. Oczywiście nie zamontowałem tego, mniejsza o to, nie chce mi się już tego rozkręcać. O, tu mam świetny przykład tego, co ten areator powinien zrobić. O, to siańsko powinien powyciągać. O, to. Te kłaki. O, to co tu jest. Sprawa wymiany wałka jest bardzo prosta, moi drodzy. Przewracamy sobie na bok. Odnajdujemy, tutaj mamy taki zamykany no, bloka-, blokadę na śrubkę taką motylkową i tu mamy łożysko. Zakładamy odpowiednią stroną. O tak. To trzeba od-, odsunąć. Tu w dziurę wsadzić. Wcisnąć. Zamknąć. I bardzo dobrze zakręcić. O, hops. Dosyć długa śruba, więc daleko. O, dobra, no i mamy. I jest po robocie. No i tak samo jak tam w drugą stronę odkręcić i zamienić na to. Tyle. Jak to się człowiek przyzwyczaja do dobrego, <laughs> w sensie urządzeń spalinowych, ile ja musiałem tutaj kabli porozciągać, żeby to w ogóle zacząć, spróbować tę pracę, to zaraz zobaczycie. Tam jest skrzynka. O tam. Tu idzie przedłużacz.
I tam mamy miejsce robocze, gdzie musiałem drugi jakiś zabytkowy jeszcze przedłużać. Tak, tak, wiem, oczywiście pętle robię i tak dalej, ale dobra, jakoś chyba przeżyję. Natomiast sprzęt jest podłączony i będziemy próbować tym działać. Jako pierwsza jest końcówka, do, tu odpaliłem go już, to znaczy, że działa. Natomiast zaraz zobaczycie, że jest chyba trochę za głęboko, bo mi tu zrywa niemalże cały trawnik, więc ja bym tak nie chciał, więc spróbujemy troszkę to podnieść i zobaczymy po kawałeczku. Tutaj mamy akurat, zobaczcie, jaki piękny mech, nierówno, trochę siana. No i zobaczymy, bo jak to będzie tak zrywać, to co trzy minuty będę musiał opróżniać ten kosz. Moi drodzy, wszystko fajnie, ale to wyrywa ziemię. O, proszę bardzo. Muszę uważać tam, gdzie było siane, żeby nie wjeżdżać, bo <laughs> to wyrywa ziemię. Ale to dobrze, zrzucę to na kubkę i zrobi się z tego taki ziemiokompost. Słuchajcie, praca przyjemna i łatwa, bo to naprawdę idzie jak masełko. I to tak ora, że ja chyba nie będę tej drugiej nakładki używał do... To, to normalnie wyrywa tak jak trzeba. To jest ziemia już wyrwana. I to jest wszystko podniesione do góry. Zresztą tu widać różnicę. Tu, a tu. Zobaczcie te mchy. To była, to były mchy, one zostały wyrwane. Ja nie, ja nie wiem, czy one nie odrosną, naprawdę. Ja się na tym <laughs> nie znam, natomiast widzę, jak to zadziałało tutaj. Jeśli tutaj zostanie to e, tak wzburzone, ruszone i tu ładnie się zagęści trawa, to ja nic więcej nie oczekuję, naprawdę. Gdzieniegdzie, może tu trochę przesadziłem, to tu trochę sypnę trawą, o tu, bo tu nie zarosło jeszcze przy sadzeniu tych drzewek. Natomiast tu to <laughs> wygląda luksusowo, naprawdę. Teraz przyjdą pierwsze ciepełko, troszkę deszczyku i to powinno się tutaj tak za, zazielenić. Zresztą zobaczymy to wszystko, tak? Ktoś zapyta pewnie, jaki jest sens, jeśli nie mam tutaj super trawnika. Ja nie wiem, czy to zadziała, dlatego inwestycja jest mała. E, naczytałem się tego, wszyscy doradzają, rób wertykulację, aerację i tak dalej, to będziesz miał piękny trawnik. Dobra, eksperymentujemy, zobaczymy. W kolejnych filmach ten trawnik będzie widać, przecież tego nie ukryję. <laughs> więc, więc Co szkodzi, no. Jak się nie uda, to się nie uda, no Boże, to, to sprzedam wertykulator ze stratą i tyle, no. Zobaczymy. Robimy dalej. Słuchajcie, więc tak, robota zrobiona. Tyle, ile dzisiaj byłem w stanie zrobić, to zrobiłem to wszystko tutaj. Dotąd mniej więcej. Bo jeszcze te dni są za krótkie, żeby tutaj dłużej siedzieć. I jeszcze parę rzeczy tu innych robiłem, w związku z tym nie da rady. Natomiast yy, o, zrobiłem tylko areatorem, wertykulatorem nie będę robił, bo to bardzo ładnie przeorało tutaj. Nie ma problemu. Różnica jest kolosalna, powiem szczerze, w porównaniu ten trawnik z tym trawnikiem. Naprawdę zobaczymy. A to, żeby nie przeszkadzało, to po prostu teraz się tutaj raz, dwa złoży i można chować. To jest fajne. Najbardziej upierdliwą rzeczą niestety jest ten kabel. No ale urządzenie całkiem, całkiem fajne, całkiem sprawne. E, tanie, bo tanie, ale jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać? Chyba sobie zostawię, nie będę sprzedawał i nikomu oddawał. Może się przyda na kolejne sezony. Myślałem, że kupiłem jednorazówkę, a to całkiem, całkiem idzie sprawnie. Czy da to efekt? Nie mam zielonego pojęcia. Nigdy nie podchodziłem profesjonalnie do e, tematyki e, profesjonalnych trawników, pod igiełkę, pod linijkę. Nie, po prostu jak to ma spowodować, że on będzie bardziej zielony, bardziej gęsty e, i przez to jeszcze bardziej mniej obsługowy i nie będzie miał różnych rodzajów kęp, traw i chwastów, to ja jestem za. Żadnej chemii, nie chcę się pozbywać tutaj mchu, który by był chemią jakiś sypany. Nie, nie, to nie dla mnie. Tak zrobiliśmy, zobaczymy, czy to coś da. Z tego, z tej tutaj areacji tyle wyszło tego towaru. To jest taka trawa z ziemią, więc to się jeszcze przyda, bo to się z tego potem z kompostem przemiesza i będzie do czegoś tam przydatne na pewno. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do e, oglądania kolejnych filmów, gdzie ten trawnik na pewno będzie i zobaczymy, czy to coś dało. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Dzięki, cześć. No dobrze, idę sadzić maliny, ale to w innym odcinku.